Jak wyświetlić i usunąć historię przeglądanych stron w przeglądarce internetowej Microsoft Edge w Windowsie 10. Uruchamiam przeglądarkę internetową Microsoft Edge, klikam na przycisk Centrum i tutaj obok przycisku Ulubione i do przeczytania mam przycisk Historię. Wybieram i mogę przejrzeć sobie historię przeglądanych stron. Jakie strony oglądałem dzisiaj, w ubiegłym tygodniu i starsze strony. Klikając prawym przyciskiem myszy na podaną stronę, mogę wyświetlić ją w nowej karcie bądź też w nowym oknie, ale też mogę usunąć tą stronę z historii. Kliknąłem, strona zniknęła. Więcej nawet, mogę usunąć z historii wszystkie wizyty na danej stronie. Widzimy tutaj, że mam dwie wizyty na stronie emigranci.net. Usunę wszystkie wizyty na tej stronie jednym kliknięciem. Gotowe. Ok, jak wyczyścić historię przeglądanych stron? Klikam na wyczyść całą historię. Tutaj, jeśli chcę wyczyścić tylko historię, zostawiam zaznaczenie historię przeglądanych stron, odznaczam pliki cookie, buforowane dane i inne. Następnie klikam wyczyść. Gotowe. Ponownie przechodzę do historii. Historia przeglądania będzie widoczna, gdy zaczniesz odwiedzać witryny, czyli cała historia została wyczyszczona. Proszę zostaw komentarz, odwiedź moją stronę itsbir.com i dziękuję za oglądanie.